Co zrobił pies? Niedobry. Niedobry pies. <laughs> Co zrobiłeś? Niedobry pies. Co zrobiłeś? Co zrobiłeś? Niedobry pies. Niedobry pies. Co zrobiłeś? Co zrobiłeś? Co zrobiłeś? Co zrobiłeś? Niedobry pies. Oj, niedobry. Niedobry pies. Niedobry pies. Co zrobiłeś? Co zrobiłeś? <laughs> Już nie mogę. No, co zrobiłeś? Co zrobiłeś? Co? Co pies zrobił?